Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj będzie krótko, bo przedstawię wam grę o sporcie, o którym wiem bardzo mało, ale na pewno więcej niż o tym, który będzie w następnym odcinku. Dzisiaj tak bardziej o tenisie, a nazwa jego to Davis Cup Complete Tennis. Gra zaczyna się intrem, które przedstawia ujęcia z akcji na korcie, by ostatecznie wyświetlić nam tonę opcji do rozgrywania. Mamy szybki pojedynek, trening, debel i wiele innych, których nie przytoczę, bo skupiłem się na czymś innym, ale o tym później. Najważniejszym typem rozgrywki jest tutaj Puchar Davisa, w którym wybierzemy swojego zawodnika. Na ich wyborze się trochę zatrzymam, bo jest on dosłownie wyciągnięty z jakiejś kryminalnej kartoteki. Nawet sprawdziłem, że część tych zawodników jest prawdziwa, niestety większość ma bardzo krótkie akta. Mimo wszystko każdy z nich posiada statystyki odpowiadające między innymi za szybkość, siłę i opanowanie różnych zagrań. Wszystko niby ok, nawet jakoś to wygląda graficznie po uruchomieniu meczu. Kamera zawieszona jest po jednej stronie kortu, na niektórych kortach widać odbicia naszych zawodników. To, co rzuca się najbardziej w oczy, to bardzo płynny ruch postaci. Są oni oczywiście płaskimi obiektami, ale utworzonych technologią digitalizacji, jak na przykład w Mortal Kombat, Street Fighter The Movie czy nieszczęsnym Twin Goddesses, ale też w N H L, FIFA czy ostatnim golfie. Tylko że tutaj ruchy zawodników posiadają o wiele więcej klatek, co powoduje, że wręcz ich ruch jest prawie realny. Ten zabieg powoduje, że ekran wręcz kipi szczegółowością i ze wszystkich gier o tenisie ta w mojej ocenie wygląda najlepiej. No ale znacie mnie i wiecie, że dla mnie grafika to nie wszystko, najwięcej czepiam się grywalności i rozrywki, a tutaj jest już niestety nieciekawie. Co się tyczy grywalności, to pomimo płynnych ruchów gra cierpi na znaną przypadłość gier na P S jeden wymagających precyzji, czyli jej brak. Gdy nasza postać jest na tej części kortu, który jest na pierwszym planie, wszystko jest wręcz ok. Ale jak zmienimy pozycję i przechodzimy na drugą stronę, kamera za nami nie podąża. I to powoduje, że perspektywa tak zakłamuje odległości, że piłka wręcz znika, a cień, który powinien pokazywać położenie jej względem nas, jest zasłaniana siatką. Więc jest to strasznie nieczytelne i zazwyczaj, gdy jesteśmy po tej stronie kortu, to nasze wyniki są zazwyczaj niekorzystne dla nas do takiego stopnia, że przegrywamy gema do zera.
Kolejnym problemem jest brak elastyczności postaci. Ta w momencie ruchu i kliknięciu ataku rakietą zatrzymuje się, a animacja pokazuje ruch paletką, jakby ta ważyła tonę. Albo czasami z jakiegoś powodu postać rzuca się jak na promocję w Tesco. Nie jesteśmy w stanie wyczuć, jak zawodnik się zachowa. Czy stanie w miejscu machając jak paralityk, czy może rzuci się, jakby bronił bramki w meczu o honor. Czasami odbije piłkę, a czasami ona odbije się od niego. Czasami w ogóle nie trafi, a czasami, mimo że widać, że nie sięgnął, to i tak piłka się odbije. No jakiś absurd totalny. Strasznie to psuje przyjemność z grania. O właśnie, w ten właśnie sposób przechodzę do tego, co w grach jest najważniejsze. Rozrywka. Na początku mamy problem ze sterowaniem. Potem jak to opanujemy, jest problem z perspektywą. Potem widzimy, że zawodnik reaguje różnie na machanie paletką. Mimo że ogarniemy nawet podkręcanie piłki, jej celowanie, nic to nie da. Gra niestety jest wręcz niegrywalna i niestety dołącza do niechlubnej zgrai gier sportowych, które bardzo mocno cierpią na słabą i niedokładną grafikę. Wystarczyłoby dać szacowane miejsce upadku piłki na kort, co by ułatwiło trochę lokalizację piłki. Niestety, nie pomyślano o tym fakcie. Tak więc tyle mogę wam powiedzieć na temat tej odsłony. Nic, tylko płakać, bo to kolejna sportówka, która boli w trakcie grania. Niestety, nie mogę wam zacytować encyklopedii P S X, ponieważ nie ma ani słowa o tej grze. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pamiętajcie o lajku, komentarzu, podbiciu i udostępnieniu materiału. I oczywiście subie. Cześć!
Fifteen love. Thirty love. Forty love.